Jestem. A kiedy? Jestem z Besti. Po raz pierwszy na kanale pokażę moją Besti. Tu jest moja Besti. A kiedy? Kiedy zagramy? Ja będę w aucie. Oki. Umówiłam się z Kol. Umówiłam się z Kol na 13. Umówiłam się z Kol na 3. O 3, dasz radę o 13? 13? Tak. Dobra. Więc zagramy. Więc ekipa zagramy. Oki, widzowie, to jest powiem, że nagrywam na ITT. Nagrywam na ITT. <laughs> Ciekawe, jak zareaguje. I jak? I jak? Co napiszę? I jak? A jaki masz kanał? Haniusia, Fanusia, spacja, Kotusia. Hanusia, Fanusia, Kotusia. Widzowie, słyszycie ten dźwięk? Moja tęcza spadła. Mój rysunek. A są filmy? Jeden jest. Jeden jest. Jeden jest. <laughs> Jeden jest. Okej, okej. No a więc widzowie, to by było na tyle dzisiaj. Ja muszę szybko śpiewać piosenkę moją ulubioną, więc pa pa.